Dobry. Mop i W C Picker Polska. Mam takie ten, bo będziemy na rynku organizować tutaj mycie ludzi mopem. I czy chcecie iść?
To już nie do mnie.
A mam takie trzy pytania do was, nie? Yy, do, do, do ciebie mam pytania. Yy, czy przed jabolem myjesz zęby, czy po jabolu?
Niewoli nie piję.
A ty?
Ja nie piję.
O, no jest, ale po piwie, ale, a ja wola nie piję.
Nie?
A codziennie prawie piję.
Ty?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Ja się co tydzień kupię, to to mi starczy.
Aha. No bo jak chcecie, to możecie przyjść ten w niedzielę na rynek, ja będę mył yy, mopem wszystkich.
Raz co.
Co?
W niedzielę
No?
Ja nie korzystam z tego, ja mam łazienkę mam, to mam swoje.
W niedzielę po kościele. No?
ja, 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 wol, ja woli, ja woli to nie piję. Ja już dawno ja wola nie piję.
No, to...
Ja nie mam pamięci, kiedy ja pił ja wola.
Dobra. No to jakby co, to przyjdziecie, nie?
No, no.
Dobra.